Ale by było fajnie mieć taki kosmos u siebie w komputerze. Móc się nim dowolnie bawić, przemieszczać, dodawać i odejmować, prawda? W zeszłym odcinku pokazałem Wam, w jaki sposób zassać dane o położeniu 0,5 miliona asteroid i jak się nimi bawić. A dzisiaj powiem Wam, jak zrobić w ogóle cokolwiek w Blenderze. Cześć i czołem, dobrzy ludzie, tu Łukasz Lamża i kolejny odcinek z serii Jak zrobić swój własny pas asteroid. Dzisiaj może troszeczkę przyjemniejszy odcinek niż ostatnio, nie będziemy pracowali z danymi, tylko z tą oto aplikacją o nazwie Blender. Przy okazji, ponieważ będziemy mówili o kształtach asteroid, poopowiadamy sobie też oczywiście o nich samych. Także plan dzisiaj podwójny. Uczymy się tworzyć w Blenderze i oglądamy asteroidy. Szczególnie gorąco zachęcam Was, żebyście dzisiaj rzeczywiście podążali za mną. Ściągnijcie sobie Blender, jest oczywiście darmowy, open source. Każdy może sobie w każdej chwili ściągnąć, zainstalować u siebie i cóż, no na początku nie będzie oczywiście gotowego pasa asteroid, tylko będzie to wyglądało mniej więcej, oho, tak. Tak wygląda ekran powitalny Blendera. Ja nie będę tak bardzo szczegółowo wszystkiego omawiał. Mam zamiar zrobić takie szybciutkie powitanie, dać Wam kilka narzędzi, żebyście mogli samodzielnie tworzyć w Blenderze. Natomiast jeżeli jesteście bardziej zainteresowani, to są w internecie świetne przewodniki, które Wam to pokażą nieco systematyczniej. A dzisiaj, no tak powiedzmy sobie szybko, tak żeby zarówno osoby zainteresowane Blenderem, jak i osoby zainteresowane asteroidami mogły ten film oglądać. Przejdźmy może do rzeczy. Wiele osób, które zaczynają swoją przygodę z grafiką 3D, napotykają na jeden fundamentalny problem. Jak się w tym świecie 3D przemieszczać? To nie jest łatwe. Jesteśmy zwykle przyzwyczajeni do tego, że pracujemy na dwuwymiarowej grafice i tu wiemy góra, dół, lewo, prawo. A co z trzema wymiarami? No więc zacznijmy od nawigacji. To, co ja w tym momencie robię, wszystko jest wykonane przy pomocy myszki. Zaczynamy od najłatwiejszej rzeczy, posługujemy się rolką myszki, przesuwamy w jedną i w drugą stronę, czyli rolujemy myszką, w ten sposób się zbliżamy do obiektu i oddalamy. Jeżeli natomiast przyciśniemy rolkę myszki i zaczniemy nią ruszać, nią w sensie myszką, a nie rolką, to zaczniemy się obracać wokół wybranego przedmiotu. Jeżeli natomiast wcisnę Shift i zacznę po wciśnięciu rolki kręcić myszką, to będę się obracał na boki. Krótko mówiąc, trzy podstawowe czynności. Z Shiftem i wciśniętą rolką myszki przenoszę się.
Samą rolką myszki jeżdżę myszką i się przemieszczam, a rolką w górę i w dół się przybliżam i oddalam. I moje pierwsze ćwiczenie dla Was, gdybym Wam miał zadawać ćwiczenia, to byłoby po prostu zapoznanie się z przemieszczaniem w przestrzeni 3D. Uwierzcie mi, że w niedługim czasie wejdzie Wam to w krew, nawet nie będziecie myśleć o tym, że przemieszczacie się. To bardzo szybko, że tak powiem, można się do tego przyzwyczaić. Kolejna szybka rzecz, Shift A to jest dodawanie przedmiotu. Shift A możemy sobie wybrać płaszczyznę, kostkę, kulę, cylinder, kilka elementarnych kształtów, a chociażby małpkę. Na małpce zobaczymy, co jeszcze można fajnego zrobić. No i pierwszy problem, małpka pojawiła nam się na początku układów współrzędnych, czyli pośrodku naszej kostki. Stąd po Shift A kolejny skrót klawiszowy G. Po wciśnięciu klawiszu G przenosimy nasz obiekt, czyli przeniesiemy go sobie na górę, oddalamy, przenosimy, przekręcamy i znowu oddalamy, przenosimy. Zapoznajemy się powolutku z tymi klawiszami. Kolejny ważny klawisz S. Po wciśnięciu klawisza S dokonuje się skalowanie, czyli wciskamy S i w tym momencie puszczamy i już myszką możemy przeskalowywać wybrany przedmiot. Zwróćcie też uwagę na osi. Mamy trzy osi X, Y i Z. Z oś ku górze. Kiedy wciśniemy, no jest to przy wielu klawiszach, ale między innymi przy skalowaniu, kiedy wciśniemy S, a bezpośrednio później na przykład klawisz Z, to będziemy skalowali tylko wzdłuż osi Z. Bardzo przydatna rzecz. Dokładnie to samo dotyczy na przykład przemieszczania, czyli wciskam G i Z i w tym momencie, bez względu na to, jakbym ruszał myszką, przemieszczam tylko wzdłuż tej osi. No to cóż, korzystamy z naszych nowych umiejętności. Możemy zrobić na przykład coś takiego. Naszej małpce noszącej, nawiasem mówiąc, imię Suzanne, ta małpka ma na imię Suzanna, możemy dorobić coś w stylu, bo ja wiem, kręgosłupa chyba. Inny pożyteczny skrót klawiszowy, obracanie, to jest oczywiście moja ulubiona literka R od angielskiego rotate, czyli rotacja. Po wciśnięciu R zaczynamy obracać. I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o te podstawowe klawisze służące do elementarnych czynności w Blenderze. Usuniemy teraz wszystko, no to taka już zaawansowana klawiszologia. A zaznacza nam wszystko. Dwukrotne naciśnięcie A odznacza wszystko. No więc A zaznacza wszystko, delete usuwamy i mamy pustą przestrzeń. No dobrze, no to cóż, fajnie by było zacząć działać, więc kończymy chwilowo ten wykład o Blenderze i przyglądamy się naszym asteroidom. Jaką byśmy mogli sobie wybrać? No, nawiasem mówiąc, tutaj na naszej wizualizacji Wszystkie asteroidy reprezentowane są przez kule. W przyszłym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób dodawać automatycznie kule do sceny w Blenderze. Natomiast asteroidy oczywiście kulami zasadniczo nie są. No, można by się więc zastanowić, jaki w zasadzie mają kształt. Wejdźmy sobie na taką stronę na Wikipedii List of Exceptional Asteroids, czyli lista niezwykłych asteroid. W zasadzie no, szumny tytuł, po prostu rozmaite listy. Między innymi ta. Lista asteroid od największej. Nie mówiliśmy o tym przy poprzednim odcinku, ale tak naprawdę asteroidy nie są zbyt dużymi obiektami. Zauważcie, największa z nich Ceres, 940 km średnicy. Później Vesta, później Pallas 500 i szybko schodzimy, słuchajcie, 10 pierwszych ciał, już jesteśmy w okolicach dwustu kilkudziesięciu kilometrów. Cóż to oznacza w praktyce? No, jakoś tak się składa, ze względu na siłę grawitacji w naszym wszechświecie i siłę typowych materiałów skalistych, że kiedy ciało skaliste zaczyna mieć około 500 kilometrów średnicy, no 400-500, to zaczyna się pod wpływem swojej własnej grawitacji zaokrąglać. To jest związane po prostu z siłą grawitacji i z wytrzymałością materiałów. Krótko mówiąc, większość ciał powyżej 300-400 km będzie już zaokrąglona. No Ceres oczywiście jest pięknym globem. Vesta jest takim dosyć wyjątkowym przypadkiem. Ona została najprawdopodobniej ukrócona. Coś w Westę trzasnęło. I to pierwotnie kuliste ciało, niektórzy uważają, że jedno uderzenie z góry, jedno z dołu. Strasznie pechowa Westa. Ma taki nierównowagowy kształt. Ale ogólnie rzecz biorąc, te ciała będą zdążały do kształtu kuli. No ale właśnie, tylko te największe. W związku z czym wszystkie pozostałe asteroidy, wszystkie miliony pozostałych asteroid nie zrównoważyły się grawitacyjnie i mają kształt nieregularny. No więc gdybyśmy chcieli odtworzyć któryś z nich w Blenderze, no to zauważymy, że te zdjęcia coś jakieś takie niskiej jakości są. Gdzie te wszystkie piękne zdjęcia asteroid? No nie ma ich zbyt wiele. I teraz zjeżdżamy niżej na tej samej stronie i znajdziemy tutaj listę ciał odwiedzonych przez sondy kosmiczne. I okazuje się, że jest ich względnie niewiele, bo zaledwie 14. Tylko tych 14 ciał zostało odwiedzonych z bliska przez jakąś sondę kosmiczną. Inne zostały zaobserwowane czasami przy okazji przez coś przelatującego na przykład ku zewnętrznemu Układowi Słonecznemu, czasami jakieś bardzo bliskie Ziemi asteroidy, jak chociażby to zagrażające nam potencjalnie maleństwo, zostały zbadane nieco bliżej z Ziemi. Natomiast są to pojedyncze przypadki. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo niewiele asteroid znamy z bliska. Kiedy więc szukamy sobie jakiegoś ciała, które chcielibyśmy mieć na zdjęciach z wielu różnych stron, żeby porządnie mu się przyjrzeć, no nie jest tego zbyt wiele.
Ja postanowiłem dla Was dzisiaj odtworzyć Idę. Asteroida Ida, ciekawa, taka dosyć ma swój własny księżyc o imieniu Daktyl, żeby było ciekawe. Tak, asteroidy też mogą mieć swoje księżyce. Ida nie taki znowuż wielki obiekt, 50, no właściwie 60 na 25 na 20 kilometrów, czyli można by ją położyć gdzieś powiedzmy sobie na autostradzie Kraków-Katowice i jakoś tak akurat mniej więcej by tam mogła na niej zalegać. Cóż więc, no fajnie by było wobec tego, jeżeli chcemy odtworzyć kształt, gdzież nam ta Ida wyskoczyła. Tu skorzystamy sobie z takiego ładnego zestawu zdjęć. No i fajnie byłoby, jeżeli chcemy odtworzyć ten kształt, popatrzeć sobie na niego w Blenderze. I tutaj zaczniemy już stosować najrozmaitsze sztuczki. Otwieramy sobie nowy projekt. Zaznaczamy wszystko, usuwamy wszystko, mamy czystą kartę. Cóż więc więcej? No nauczymy się już od razu pierwszej sztuczki, czyli tak, Shift A dodajemy płaszczyznę i na tej płaszczyźnie umieścimy to zdjęcie, po to, żebyśmy mogli z nim porównywać nasz obiekt, który za chwileczkę będziemy rzeźbić. Co więc chcemy zrobić? Chcemy na nim umieścić jakąś ilustrację, jakieś zdjęcie, jakiś plik graficzny. Zachodzimy więc tutaj, na tym pasku mamy właściwości tego obiektu, możemy stosować do niego różne narzędzia, modyfikatory, a tutaj możemy wyznaczyć, z jakiego jest zbudowany materiału. Obecnie żadnego, dlatego tak nieciekawie wygląda. Ale dodajemy nowy materiał i tutaj, jeżeli będziecie kiedyś bawić się Blenderem, tutaj można sobie poszaleć. Jakiś tam materiał prześwitujący, szklisty, metaliczny i tak dalej. My nie będziemy się tym bawić. Pokażę Wam tylko jakiś fajny kolorek. Możemy go na przykład pomalować na czerwono. OK i nic. I nie dzieje się nic zupełnie. Blender ma to do siebie, że rzeczywiście wiele osób narzeka, że osoba podchodząca do niego naiwnie, z takimi oczekiwaniami, że zmieniłem coś i zaraz będzie działało, często się zawodzi. No do Blendera, no to jest trudna miłość czasami, ale moim zdaniem warto. Początkowo domyślnie spośród różnych sposobów wyświetlania tych obiektów wybrany jest taki, na którym nie widać, z czego jest zbudowany. Możemy przyglądać się tylko siatce, to się czasami przydaje, jeżeli chcemy dokładnie jakiś obiekt obejrzeć, czasami jego powierzchnię, a tutaj dopiero kiedy klikniemy, widzimy mniej więcej, jak ta powierzchnia wygląda. Nawiasem mówiąc, kiedy klikniemy tutaj, zrobi się dosyć ciemno, dlatego że nie mamy żadnych źródeł światła. To już jest taki widok z uwzględnieniem świateł. No więc przypuśćmy, że dodamy sobie kolejny obiekt, Shift A, dodajemy jakąś kostkę, przenosimy ją, skalujemy ją nieznacznie, nadamy jej powiedzmy sobie jakiś fajny kolorek niebieski, jakoś tak jest ciemno, nie fajnie, więc robimy Shift A, dodajemy światło, a powiedzmy sobie, że punktowe. G, przenosimy je i widzicie, co się dzieje w tym momencie. Zaczynamy już się bawić światłem. Zwiększamy jego moc, pojawił nam się cień. Możemy w tym momencie rzeczywiście, o, W tym momencie rzeczywiście dokonujemy już takiej zabawy. Możemy zmienić ten materiał, no i tak dalej, i tak dalej. Ale nie będziemy się bawili wszystkim. No, metaliczny, bardziej, mniej. Ok, nieistotne. Usuwamy w tym momencie jeszcze raz wszystko. Dodajemy nam jakąś płaszczyznę, nowy materiał i tutaj zamiast wybrać jednolitą barwę dla całego tego materiału, klikamy tutaj i chcemy, żeby to było image, żeby to była jakaś ilustracja. Otwieramy naszą ilustrację z katalogu, gdzie sobie to zapisałem, no i bingo. I mamy ją w tym momencie przed sobą. Ponieważ mój obiekt był kwadratowy, a moja ilustracja jest podłużna, to jest, że tak powiem, nieproporcjonalne. Można to zrobić dokładnie, ja tylko S, Y, jeśli się nie mylę. Nie, nie S, Y, tylko S, X. Ja ją sobie delikatnie przeskaluję. Kiedy ruszam ręką tak oto, to to się dzieje dosyć szybko, natomiast kiedy wcisnę jeszcze w międzyczasie Shift, to mogę takie delikatniejsze ruchy wykonywać. Trzeba powiedzmy sobie, że taka skala mnie zadowala. Włączam sobie ten oto wygodny widok i już mam coś, do czego mogę porównywać mój obiekt. Shift A i co? No i nie ma tutaj kształtu o nazwie Ida. <laughs> Musimy sami sobie wymyślić idę. Można by zacząć od kuli, od cylindra. Ja lubię zaczynać od kostki. Robimy kostkę, skalujemy ją klawiszem S. No i w tym momencie cóż, zaczniemy od jakiegoś tutaj, no przypuśćmy, że zechcemy odtworzyć, no powiedzmy sobie co. Zechcemy odtworzyć ten widok Idy. Albo może, a może być, czyli Idę widzianą z tej strony. Jak można by postępować? No jest masa metod, między innymi taka. Przenosimy to sobie tutaj, przymierzamy się z naszym obiektem. To sobie wszystko tak przenosimy. Mamy naszą kostkę i co? No i będziemy chcieli teraz edytować jej kształt. Sześcian nas nie zadowala. W związku z czym albo wybieramy tutaj tryb edycji, żebyśmy mogli, o, wybieram sobie w tym momencie już jeden węzeł i jak klikam G, to zaczynam już przemieszczać tylko ten węzeł. Mogę też posługiwać się tabem, tabulatorem przechodzimy pomiędzy trybem obiektów, kiedy wybieram sobie obiekty i je przemieszczam, i tabulatorem wchodzimy też w tryb edycji. No i tu można postępować znowu na wiele różnych sposobów. Ja pokażę Wam taki, no dosyć wydaje mi się wygodny, związany z dodawaniem ścian. Wybieram sobie więc w momencie tutaj, że interesują mnie nie węzły, nie krawędzie, tylko ściany. Wybieram sobie ścianę i klawiszem E mogę dokonać E jak ekstruzja, mogę ekstrudować tę ścianę. Czyli naciskam E, klik i dokonuję ekstruzji tej ściany. I taką metodą można stworzyć nawet bardzo skomplikowane kształty. Tak naprawdę komendy są dwie lub trzy.
Ekstruduję, następnie naciskam S, skaluję, G przemieszczam, tak żeby mniej więcej odpowiadała temu kształtowi. Następnie znowu to samo. E ekstruduję, G, no powiedzmy sobie, że przemieszczę ją tutaj, S przeskaluję i znowu wyobrażam sobie, jakby ten kształt mógł wyglądać. Tak. I znowu E ekstruduję, przeskalowuję i być może nieco przemieszczam. Taki tępy koniec idy. Patrzymy z góry, czy w tym momencie odpowiada to naszej intuicji mniej więcej. No, nie jest źle. Możemy sobie na przykład w tym momencie, no cóż, a przyjrzymy się tej ścianie. Nie jest we właściwym miejscu i działamy znowu, czyli G. Przemieszczam. Tu jest cień, ale sobie wyobrażam, że to jest tutaj. Ekstruduję, skaluję, przemieszczam, ekstruduję, przemieszczam. No i taki tępy koniec, powiedzmy sobie, lekko zrobimy tak. Coś mniej więcej takiego, proszę Państwa. No, mniej więcej coś takiego. Możemy wybrać sobie moduł siatki, żeby go sobie zobaczyć, że tak powiem, w całej okazałości. Możemy sobie go znowu porównać ze zdjęciem. No, powiedzmy sobie na pierwszy rzut oka jest to mniej więcej ten kształt, co trzeba. A następnie, jeżeli chcemy, możemy to samo zrobić od przodu, czyli no, przypuśćmy, że tak. Chciałbym w tym momencie nieco uciekawić ten kształt, żeby nam bardziej przypominał idę, w związku z czym, no, powiedzmy sobie, zrobimy tak. Zrotujemy go sobie, tak abyśmy patrzyli na niego od czubeczka. Tak, powiedzmy sobie, że tu jest nasz dzióbek naszej idy. No i wygląda na to, że ona powinna być nieco spłaszczona. No to znowuż nic prostszego. Zwróćmy uwagę, że oś zielona to jest oś Y, czyli chcemy go spłaszczyć wzdłuż osi Y, czyli SY, nieco bardziej płaska ida. Całość przeskalowujemy, przenosimy, no tak, żebyśmy uzyskali mniej więcej te, co trzeba, proporcje. Jeszcze nieco więcej. S, Y, S, X, aha. No powiedzmy sobie taka mniej więcej ida. Nie będziemy teraz tego wszystkiego szczegółowo robić, bo mógłbym tutaj siedzieć z wami pół godziny, a i tak nie wyglądałoby to jak ida. Możemy już ewentualnie zrobić jakieś takie małe, małe tutaj zmiany. No cóż by można zrobić? No skrócimy go troszeczkę. Obejrzyjmy sobie tę siatkę. No nie będziemy. Z tego, słuchajcie, z tego się nie strzela. Taka pseudoida. Natomiast chciałbym wam jeszcze pokazać jedną rzecz. Usuniemy już sobie w tym momencie ten nasz obiekt, ale przypuśćmy, że chciałbym nadać tej powierzchni nieco więcej osobowości. Nie interesuje mnie takie ganianie i dodawanie tych ścianek i bawienie się w detale. Może dałoby się to jakoś fajnie wyrzeźbić. No owszem, słuchajcie, dałoby się. Dałoby się oczywiście. Nie wszystko da się zrobić ściankami i do tego służy narzędzie rzeźbienia. Także na koniec pokażę Wam jeszcze, jak wyrzeźbić nieco piękna tej naszej idzie. Wybieramy narzędzie rzeźba i mamy masę możliwości. Dodawanie, odejmowanie, wykręcanie, żeberkowanie, wydłubywanie. My się posłużymy takim prościutkim narzędziem blob, które w miejscu, na którym zacznę myziać myszką, będzie dodawało materię, albo odejmowało. Natomiast no, to jest kolejny taki moment, kiedy ktoś mógłby się wkurzyć na Blender, dlatego że zaczynam jeździć i coś jakoś no nie działa to tak, jakbym sobie życzył. Niby coś tu dodaję w tym miejscu, ale to jakoś nie działa. O co chodzi? Już Wam wyjaśniam. To narzędzie dodaje i odejmuje tylko ze względu na siatkę, czyli jeżeli myziam w tym miejscu, to on próbuje dodawać, ale tylko ma do dyspozycji te punkty na siatce. Na szczęście jest na to jedna prosta sztuczka, naciskam Ctrl D, co oznacza, że w tym momencie, kiedy zacznę myziać, naciskam, to on dodaje w tym miejscu dodatkowe węzły. Zobaczmy to sobie w ten sposób. Myziam, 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 dodaję, dodaję, dodaję i w tym momencie, kiedy podglądam siatkę, on mi grzecznie w tych miejscach dodaje nieco szczególików. Możemy dodawać, kiedy tu sobie klikniemy, tu narzędzie odejmować, czyli robić zagłębienia i wszystko jest pięknie. Ale ktoś z Was mógł zauważyć, że jest jeszcze jedna paskudna sztuczka Blendera, taka, która lubi zniechęcać, a mianowicie, że coś mi tu po tej stronie zaczęło się dziać. Czyli ja sobie grzecznie tu odejmuję, a on mi po tej stronie wydaje się małpować moje ruchy. No to jest taka niezbyt sympatyczna rzecz w Blenderze. W momencie, kiedy zaczynam rzeźbić, mam tutaj włączoną taką opcję symetrii. W tym miejscu mamy symetrię lustrzaną X włączoną domyślnie. Czyli wszystko, co robię po tej stronie, jest też automatycznie robione po tej stronie. To jest dosyć pożyteczne narzędzie, kiedy mamy obiekt symetryczny, na przykład rzeźbię twarz albo zwierzę i chciałbym, żeby po lewej i po prawej stronie na przykład były te same mięśnie. Niestety to jest domyślnie włączone i wielu ludzi się wkurza, wrzuca w diabły Blendera, zamiast się z nim zaprzyjaźnić. Ale my jesteśmy cierpliwi, więc cofam kilka ostatnich kroków i tylko Wam szybciutko pokażę, jak można dodać nieco osobowości takiej asteroidzie. No tu ujmiemy. Mi się ten dzióbek nie podobał, więc go sobie tutaj wpuklimy nieco. Tak, zaoblimy. Dodamy powiedzmy sobie jakieś tutaj te kanciki się wygładzi. Tak, i tu mi się nie podoba. Kiedy cofnę, to mój pędzel się robi jakby automatycznie większy, więc mogę to wykorzystać. Czyli z daleka robię takie grube działania, oddalam sobie i usuwam dużo tej materii, a kiedy się zbliżę, to mogę sobie rzeźbić od nawet jakieś tam niesamowite detaliki. Tu chyba odjąłem za dużo. Teraz to już jest spontan, teraz już nie celuję w kształt idy, tylko tak się bawię. Wyrzeźbimy sobie kilka, słuchajcie, kraterów uderzeniowych. Aha, jedna ważna rzecz. Czasami jak tak jadę, chciałbym się zbliżyć do powierzchni, ale kolejne rolnięcie myszką wrzuca mnie już do wnętrza tego mojego obiektu. Nie wiem, gdzie jestem, nie wiem, co się dzieje. Są dwa zasadnicze sposoby przedstawiania w Blenderze. Perspektywa lub bez perspektywy, czyli widok izometryczny. Zauważcie, że linie na tej naszej siatce się zbiegają ku horyzontowi. Kiedy natomiast nacisnę 5 na klawiaturze numerycznej, linie będą równoległe względem siebie. I czasami dużo wygodniej jest edytować właśnie w układzie izometrycznym, bo to się tak ładnie zbliża do powierzchni. Przerzucanie pomiędzy perspektywą i izometrią to jest taka typowa rzecz, którą będziecie dużo robić przy blendowaniu. Nic to. Podjeżdżam, wybieram sobie jakieś miejsce, zbliżam się, no i zrobimy jakąś ładną, ładną dziurę w ziemi. Tu jakąś jedną, tu jakąś kolejną, może płytszą, tu jakąś trochę większą, a podziurawmy tę naszą idę, zasłużyła sobie. Można się tak bawić długo, ja nie będę was trzymał pół godziny przy blenderze, tak, tylko żeby tutaj, o słuchajcie, dodamy troszkę osobowości tej naszej idzie, jakieś tutaj mniejsze, można by oczywiście innymi pędzlami, ale o, dodamy trochę osobowości. Patrzcie, już coś tu się zaczyna. Coś tu już się zaczyna dziać. Patrzymy na taki widok oświetlony zewsząd. No, myślę, że w tym momencie możemy przerwać naszą zabawę. Dodamy sobie jeszcze jakieś źródło światła, żeby się wczuć w klimat. Wychodzimy z modelu, z trybu rzeźbienia, obiekt, Shift A, dodajemy światło. O, zobaczcie, jak się zrobi klimatycznie. Cyk, cyk, co ja nacisnąłem? Dodaj światło punktowe. O, patrzcie, jakie ładne cienie nam się zrobiły. Tło, kiedy klikniemy tutaj, możemy tło zmienić na pięknie, kosmicznie czarne, dzięki czemu nasza Ida wydaje się w tym momencie rzeczywiście wisieć w przestrzeni. No i co? No i tyle. Życzę Wam dużo zabawy przy Blenderze, przy kreowaniu swoich własnych figur. Na koniec ostatnia sztuczka. Jak zauważyliście, w tych miejscach, gdzie chciało mi się dokładnie rzeźbić, ta siatka jest dosyć delikatna, ale tutaj mamy takie wielokąty. Jest na to szybka sztuczka. Naciskamy Ctrl 1. To jest jednokrotne wygładzenie. Ctrl 2 dwukrotne wygładzenie, czyli wracam, pokażę Wam z bliska. Ctrl 1, Ctrl 0 niewygładzone, Ctrl 1 wygładzone, Ctrl 2 podwójnie wygładzone. W ten sposób można względnie szybko uzyskać ładnie wyglądający obiekt z jakimiś takimi detalami. Ładnie tak zaoblonymi. No i tyle. I tak by to mniej więcej wyglądało. Słuchajcie, no 5 minut przy blenderze, ale już tutaj coś zaczyna się dziać, jakieś cienie na dnie krateru padają. Jakaś tam możemy sobie zacząć to powolutku wyobrażać. No i tyle. I tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Także zapamiętajmy sobie te podstawy. Zachęcam Was do zabawy. Wymyślcie sobie jakiś projekt. Może to być coś kosmicznego, może nie. Chętnie posłucham w komentarzach, czy udało Wam się pozmagać się troszeczkę z Blenderem.
Natomiast w następnym odcinku poznamy go od jeszcze innej strony, dlatego że zbierzemy to, co było dotychczas. Zbierzemy dane o asteroidach, które zassaliśmy w części pierwszej tego filmu i naszą początkującą, ale już pięknie rozkwitającą wiedzę o Blenderze i nauczymy się robić rzecz absolutnie, słuchajcie, niezwykłą i przerażającą. Klikniemy tutaj w tajemniczą zakładkę Scripting, gdzie wyświetlą nam się rozmaite kody, gdzie będziemy tutaj bawić się w programistów i zrobimy coś niesamowitego. Zamiast dodawać manualnie każde ciało z osobna, będziemy zmuszać Blender, żeby nam tego typu ciała, tego typu kule dodawał sam z danych, które mu podamy. Krótko mówiąc, z grafików nagle przemienimy się w programistów. <laughs> Haha, takie to emocje, słuchajcie, takie emocje to tylko z Lamżą. Dzięki, że byliście ze mną w tym tutaj naszym milutkim kąciku, jak zrobić sobie swoją własną asteroidę. Dziękuję moim wspaniałym fanom z Patronite, dzięki którym ta i inne moje serie są możliwe. Zachęcam Was do dołączenia do grona patronów. Gadamy jak zwykle o tym, co następne. Może dołączycie do tej rozmowy, może się dorzucicie do tego fajnego, mam nadzieję, projektu. Dzięki, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnych filmach Solaris i nie tylko. Pa, pa!